Z, z naszych działań dotyczących ochrony przed koronawirusem sztab antykryzysowy działał i w sobotę, i w niedzielę, współpracował i z policją, z, ze Strażą Graniczną. Pomagaliśmy przy zabezpieczeniu granic na terenie miasta i gminy Bogatynia. Dzięki pomocy naszego gminnego przedsiębiorstwa oczyszczania udało się to wszystko w miarę skutecznie zorganizować i do dnia dzisiejszego świadczymy pomoc w postaci oddziałów Ochotniczej Straży Pożarnej na przejściach granicznych. W związku z tym, że większość urzędów na terenie powiatu zgorzeleckiego ogranicza dostępność do swoich placówek, my również w ślad za tym ograniczamy dostęp mieszkańców, przede wszystkim w trosce o ich bezpieczeństwo i ograniczenia kontaktów między, między mieszkańcami, między urzędnikami, tak żebyśmy mało czasu spędzali w miejscach publicznych. Urząd dzisiaj, jeżeli chodzi o, o godziny otwarcia, będziemy pracować do godziny piętnastej, w pozostałe dni tygodnia do godziny czternastej będzie czynny punkt obsługi interesanta i tylko w sprawach ważnych, takich niecierpiących zwłoki będziemy się kontaktować bezpośrednio z mieszkańcami. Na stronach internetowych będzie informacja zamieszczona o numerach telefonów, o mailach, o możliwości wysyłania dokumentów ePUAP-em, tak żebyśmy sprawy ważne mogli załatwić dość szybko, ale ograniczając kontakty. Strażnik miejski będzie przyjmował dokumenty od petentów, od mieszkańców i one będą składane do Biura Obsługi Interesanta. Odnośnie sytuacji na, na terenie naszego powiatu, a z, związanej z koronawirusem, informacje są zamieszczane na stronie internetowej Zgorzeleckiego Sanepidu i to jest rzetelne źródło informacji i tym się proszę kierować i sugerować. Wszelkie informacje, które są zamieszczane na naszych stronach internetowych, ich źródłem jest ta strona internetowa Sanepidu, o której przed chwilą wspomniałem. Chciałbym tutaj wszystkich Państwa uwrażliwić na osoby starsze, na osoby samotne, te, które no, nie mają rodziny w, w pobliżu, a no, które w tej trudnej sytuacji mogłyby się czuć zakłopotane, zagubione bądź potrzebowałyby pomocy. To bardzo bym prosił, żeby takie informacje zostały przekazane do Ośrodka Pomocy Społecznej i tu telefony kontaktowe również są na stronie internetowej. Tu jest apel też do osób zdecydowanie młodszych, które biegle posługują się internetem, żeby tym osobom starszym pomagać i w ich imieniu dzwonić i zgłaszać ewentualne ich potrzeby.
Jeszcze jedna informacja, ona dotyczy komunikacji miejskiej. W związku z tym, że obserwujemy znikomą ilość pasażerów na liniach miejskich i pozamiejskich, z dniem dzisiejszym zawieszamy działalność kursów miejskich, a od jutra przestają działać kursy pozamiejskie. Tu jeszcze do Państwa apeluję, jeżeli nie musicie wychodzić z domu, nie musicie się przemieszczać, pozostańcie we swoich mieszkaniach. Jest to jak najbardziej wskazane przede wszystkim dla naszego bezpieczeństwa. Na zakończenie informacja organizacyjna dotycząca pracy urzędu. Z dniem dzisiejszym na stanowisko wiceburmistrza do spraw inwestycji powołałem panią Izabelę Fituch, która jest absolwentką Uniwersytetu Ekonomicznego, jest po kierunku zarządzania przedsiębiorcami, przedsiębiorstwami. Myślę, że bardzo dobry wybór i z tym wyborem wiążemy jako gmina bardzo duże nadzieje.